Ten chłopak zawsze był najlepszy w klasie, ale tym razem zajął drugie miejsce. Widząc to, wpadł w szok. Stało się tak, ponieważ do klasy przyszła nowa dziewczyna, która była jeszcze zdolniejsza od niego. Spędzała aż 20 godzin dziennie tylko na nauce. Nawet wtedy, gdy w jej domu rodzina kłóciła się jak koty i psy, ona całą swoją uwagę skupiała wyłącznie na nauce. Nic, co działo się wokół niej, nie miało dla niej znaczenia. W drodze do szkoły również się uczyła. Podczas jedzenia uczestniczyła w zajęciach online, a ćwicząc też się uczyła. Żeby odpędzić senność, potrafiła zjadać kolejne saszetki kawy. Chłopak postanowił, że za wszelką cenę następnym razem znowu zajmie pierwsze miejsce. Wtedy dowiedział się, że dziewczyna, aby oszczędzać czas, biega do domu. Od tego momentu chłopak zaczął jeździć skuterem, żeby być szybszym od niej. Kiedy dziewczyna zjadała jedną saszetkę kawy, on naraz zjadał dwie. Pewnej nocy, gdy wracał późno po nauce, zobaczył, że dziewczyna nadal się uczy. Ale się nie poddał. Mimo że chciało mu się spać, uczył się przez całą noc. Z powodu braku snu następnego dnia w klasie zemdlał. Kiedy odzyskał przytomność, był już w szpitalu, ale nawet stamtąd ruszył z powrotem do nauki.